Hej! Witam Was ponownie w kolejnym materiale z serii News i dziś rzucimy okiem na dwa nowe pojazdy premium, a raczej klony dostępnych już w grze maszyn. Będą to ósme poziomy T-44-85M i Jagdtiger H. <laughs> Powiem szczerze, nie do końca podoba mi się ostatnia polityka Wargaming dotycząca czołgów premium, modyfikacje obecnych już w grze maszyn, zmienianie kamuflażu i można tak długo wyliczać. To wszystko ostatnio trochę kłuje jednak w oczy. No ale dobra, bez zbędnego marudzenia zobaczmy, z czym to się je i jakie są parametry. Na początek radziecka maszyna, czyli T-44-85M, ósmy poziom, który posiada 1200 HP. Na pewno nie jest to dużo na tym poziomie, jest to wręcz mało, szczególnie kiedy porównamy to do konkurencji. Przypominam, że na przykład T44 z drzewka ma 1300 HP. Chiński typ 59 ma 1300 HP, AMX CTC 1400, Pantera 88 1500, więc są to wartości dużo większe i robi to różnicę na pewno, bo to jest przeżycie jednego albo nawet dwóch strzałów więcej, prawda? No ale dobra, to nie jest najważniejsze w czołgu średnim, zobaczmy resztę parametrów. Silnik 750 koni, masa ponad 31 ton, ale uwaga, moc na tonę wynosi prawie 24 konie, to jest naprawdę rewelacja, jak na średniaka. Jakby było mało, prędkość maksymalna wynosi 60 km na godzinę, czyli również rewelacja i dalej jest jeszcze lepiej. Obrót kadłuba to prędkość 60 stopni na sekundę, obrót wieży 52 stopnie na sekundę. To są genialne parametry i dzięki temu świetnie będzie się objeżdżało oraz flankowało rywali, prawda? O to chodzi, aby to flankowanie medem było na wysokim poziomie. Opory dla gruntu są niskie, czyli kolejny plus. No i tutaj robi się troszeczkę słabiej. Pierwsza taka poważniejsza sprawa to zasięg widzenia, który wynosi 380 metrów. To nie jest dużo. Mogłoby być 400, ale wtedy wiadomo, to byłby jeszcze świetny spotter. Pancerz kadłuba 75 mm z przodu, boku i 45 z tyłu. Pancerz wieżyczki jest troszeczkę lepszy, ale również te dane nie robią wielkiego wrażenia. I tutaj kolejna kluczowa rzecz, czyli armata. Armata 85 mm ZIS, która no wygląda dobrze. Obrażenia bazowe to 180 na amunicji podstawowej, amunicji premium i 300 na HEK-u. Penetracja bazowa 183 mm, Na złocie prawie 250, czyli kosmos. To jest bardzo, bardzo dobrze. Szczególnie, że to będzie walczyło nawet z dziesiątkami, pamiętajmy, także tam to się na pewno przyda. I penetracja na haeku niestety za duża nie jest, niecałe 45. I dalej, DPM. Pamiętajmy, że tutaj mamy damage na strzał gorszy niż w T44, w Type 5.9, więc trzeba nadrabiać DPM-em. No i damage na minutę wynosi leciutko ponad 2250 bez modułów, ze zwykłą załogą 100%. Aż taki kosmos to nie jest. Czas przodowania wychodzi niecałe 5 sekund. Powiedzmy, że to się jeszcze będzie dało zmniejszyć, więc przeżyjemy z takimi danymi. Celność 0,34, czyli dobrze. Pamiętajmy o tym, aby medy były skuteczne, muszą mieć dobrą celność, bo strzelamy często w ruchu na niezagranym do końca celowniku i czas celowania również jest kluczowy, wynosi leciutko ponad 2 sekundy, czyli kolejna dobra sprawa w medzie. Depresja niestety 6 stopni. To na pewno nie wystarczy na większość mapek, ale co zrobić? Czołg ma 4 załogantów i kolejna ważna rzecz, sylwetka. Mamy tutaj kilka zdjęć tego czołgu na mapie Himmelsdorf i wygląda to dobrze, bo czołg na pewno będzie się dobrze ukrywał, będzie miał dobry kamuflaż, także to cieszy. I ogólna moja ocena tego pojazdu, na pewno dobra, pytanie tylko, czy nawet nie za dobra, bo parametry naprawdę wyglądają obiecująco jak na czołg średni. Co prawda troszeczkę tutaj minusów będzie, szczególnie ten pancerz nie będzie tyle odbijał co w innych medach, także opuszczanie armaty, mniejszy damage na strzał, no ale reszta danych troszeczkę tutaj będzie nadrabiać. To będzie mało wytrzymały czołg, bardziej skupiony na flankowaniu, objeżdżaniu i łupaniu często ze swojej szybkostrzelnej armaty 85 mm. Pancerz, jak widać, cieniutki. Wiele bym się tutaj nie spodziewał. Od boku, od tyłu również tak cieniutko bardziej, ale fajna rzecz jest taka, że na złocie będzie amunicja podkalibrowa, a nie hity, czyli tutaj znowu plus, bo wiadomo, APCR-y lecą szybciej i są bardziej takie przyjazne dla gracza. Więc to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten czołg, a teraz kolejna maszyna, czyli Jagdtiger H. Pojazd, który można najprościej określić Jagdtigerem ze 128, z na przykład Ferdka, Borsuka, Skorpiona, Jagdpantery i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zwykła armata z Mausa zamontowana na Jagdtigerze i zobaczmy, jak to wygląda. Przypominam, 8 poziom i tutaj liczba HP robi wrażenie 1600, naprawdę dużo. Silnik 700 koni, masa prawie 75 ton i jak się można domyśleć, domyślać, moc na tonę będzie niewielka, niecałe 9,5 tutaj konia mechanicznego na tonę, no to jest mało. Prędkość maksymalna 38 km na godzinę, obrót kadłuba wynosi 20 stopni na sekundę. Opory są w normie, nie za niskie, nie za wysokie i zasięg widzenia bazowo 370 metrów. Również ok. Pancerz kadłuba to raczej normalna sprawa. Tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. To jest pancerz z Jadzi zwykłej na 9 poziomie i pancerz Jadzi z 8 poziomu, Jagdtigera 8-8, prawda? Więc znowu normalna sprawa. Bardziej interesuje armata, bo to ona tutaj będzie unikalna na tym tierze. Więc popatrzmy. Obrażenia bazowe 490, na złocie również tyle, na HEK 630. To jest dobry rezultat. Penetracja 246 i na złocie ponad 310. To duży plus. DPM wychodzi niecałe 2400 uszkodzeń na minutę przy załodze 100%. No to na pewno to się jeszcze znacząco podniesie. Do 3000 raczej nie dobijemy ze wszystkimi bonusami, ale wciąż będzie to dobry rezultat. Wychodzi czas przodowania niecałe 12,5 sekundy. Celność 0,34, czas celowania ponad 2,2 sekundy, 2,2 sekundy i depresja wychodzi minus 7 stopni. Powiem tak. Szału może wielkiego nie ma, ale ja akurat wolę mieć lepszy damage na strzał niż wysoką szybkostrzelność, więc kiedy miałbym wybierać między tym pojazdem a Jagdtigerem 8-8, to chyba bardziej skłaniałbym się ku tej maszynce, no bo wolę lepszy damage na strzał po prostu. Wiem, że nie każdy to sobie ceni, ale ja akurat mam takie preferencje. No i zobaczmy. Wiadomo, to nie będzie jeździło szybko. Będzie to dość powolny pojazd. Pancerz to widać będzie miał swoje wady, tak jak każdy inny Jagdtiger. Będzie wchodziło w dolną płytę z dział z niską penetracją. Górna płyta będzie już co nieco odbijała, ale wciąż będzie karana na pewno na złocie i z dział wyższego poziomu. Przypominam, to będzie losowało nawet na dychy, a lewa strona i prawa strona od jarzma jest oznaczona czerwonym kolorem, ma 270 pancerza, tam będzie wchodziło tylko z dział pewnie 9 i 10 poziomu. Od boku, wiadomo, zwykły pancerz, który będzie z łatwością przebijany.
Od tyłu to samo, także tak wygląda normalny Jagdtiger. I jeśli chodzi o amunicję, przypominam, amunicja podkalibrowa na złocie, bazowo AP, także to również dobra wiadomość. Podsumowując, mi ten pojazd naprawdę się podoba i jestem nim zainteresowany, bo lubię takie armaty na tym poziomie. Na pewno atutem w przeciwieństwie do Jagdtigera 8.8 będzie tutaj Fear Factor związany z tym damage'em na strzał, dużo większym, ponad dwukrotnie. Także to dobra sprawa. No i takie moje podsumowanie tych dwóch czołgów. Dla mnie ciekawszym okazem jest Jagdtiger, aczkolwiek T-4485 również będzie dobrą maszynką, tylko trzeba będzie wykorzystywać jego mobilność. Tutaj będziemy raczej snajpili bezpiecznie z dystansu, ewentualnie znajdziemy sobie jakąś osłonę, aby schować spód i wtedy będziemy pompować rywali co te na przykład 10 sekund po 500. To też będzie fajna sprawa, więc to by było na tyle ode mnie. Zachęcam Was do komentowania, dajcie znać, co myślicie o tych kolejnych klonach, które mimo wszystko są dość interesujące. Zachęcam także do oceniania filmu. Do usłyszenia, cześć!